Hej, cześć, witam Was. Chciałbym Wam opowiedzieć o tym, jak to, jak to ludzie często nie doceniają, jak często ludzie nie doceniają y, roślin. Jak często to ludzie tych roślin nie doceniają. Roślina, jak sama nazwa wskazuje, jest, y, jest właśnie takim organizmem, który pobiera światło i, i produkuje tlen. Rośliny pod, podtrzyma, trzymają nas przy życiu tak czy siak. Ludzie bardzo często nie doceniają tych roślin właśnie ze względu na to, że, że niektórzy ludzie mieszkają po prostu w środowiskach miejskich i często człowiek nie zdaje sobie sprawy, jaką rolę tak naprawdę odgrywają rośliny. Rośliny, rośliny, rośliny nas dosłownie trzymają przy życiu. Pobierając energię słoneczną, pobierając energię słoneczną w procesie fotosyntezy produkują tlen. I to właśnie ten właśnie wyżej wymieniony tlen, właśnie, właśnie, właśnie ten wyżej wymieniony tlen trzyma nas przy życiu. Ludzie bardzo często tych roślin nie doceniają. Nie z powodu tego, że nie mają świadomości tego, jak bardzo są nam rośliny potrzebne, ale dlatego, że tak na co dzień w czasie tej gonitwy za pieniędzmi o tym się nie myśli. I tak to właśnie jest, moi drodzy. Analogicznie rzecz biorąc, to właśnie rośliny, to, to analogicznie rzecz biorąc, to właśnie rośliny podtrzymują nas przy życiu. Tylko często nie zdajemy sobie z tego sprawy. No i to w sumie byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa!